Niech Sienio spróbuje.
Czekaj. Moja płeć. Helikopter.
No wbijaj, Sienio.
Czekaj. <laughs> Jaka jest twoja płeć, helikopter?
Co ty wpisałeś, to jesteś helikopter?
No. Chcę, żeby się do mnie zwracać inne. No. Boże!
O.
Nie pasuje mi.
A wbijaj.
Złamany.
No czekaj! Tworzę konto Google! Akceptuję, zgadzam się. Dobra, czekaj.
Widzę.
Google.
A ja Sienio.
No, tego demonka.
Dobra. Heniek bandyta się bardzo.
Spróbuj Sienio wejść.
No już wchodzę.
Wysłałem link.
Tylko spójrz na ten bałagan.
Przekazywanie bloku. Nie chcę, odpowiadam. Czekaj, zmieniam konto na Heniek Bandyta. Dodaj konto.
Ja.
O, Heniek Bandyta. Jak coś. Dobra, jest. Heniek Bandyta zalogowany. Zwarty i gotowy. No co? Nie. Po prostu Heniek Bandyta się nie ten. A jak powiem, że będę miał błąd, to się na mnie zdenerwujecie.
Nie. <laughs>
heniekbandita@gmail.com <laughs> Żeby nie wysyłał tak prac domowych komuś.
Mhm.
No widzę.
Czekaj.
A kupiłeś Gorna? Gorna, tego najemnika.
Ej. Chłopaki.
No wiem, ale właśnie
Co tam, Sienio?
Możecie się ze mnie śmiać.
on był w poprzednich częściach. Po prostu.
<laughs> Wyślij screena.
Ach, już.
Generał Lee otrzymano. Pewnie książka jakaś.
A.
<laughs> A właśnie, jak wyszło na premiera?
A kliknij te więcej informacji, no.
No ale pokazuje mi, że błąd z tym.
Z czym?
Że błąd z odtwarzaniem, no.
To był ostatni.
Po prostu zostaw mnie tak, mi tam pasują takie live'y na tym.
Potrzebuję wytrychu.
No kliknij te więcej informacji.
A kliknąłem.
Już to wiem.
I co tam pisze?
Problem z odtwarzaniem filmów.
No i co tam pisze?
Rozwiązywanie problemów. Szybkość połączenia internetowego.
No i klik. Może masz za wolne.
Jakość połączenia.
Już to wiem.
No kurwa no. Jakoś wszystko mi działa. <laughs> No ale zostawcie mnie z tym problemem, no. Jakoś przeżyję. <laughs> Nie, ale...
A Sienio, włącz teraz. Włącz Sienio teraz tego VPN-a i odpal.
Ech, to muszę wejść teraz w prywatny okno.
<laughs> Może.
Czekaj, odpalam VPN-a.
Ale z opery?
Na co? No. Na co? Na Amerykę?
Nie wiem. Nie wiem.
No dobra, Ameryka jest.
Nie odpal. Sienio.
Co?
Taka Ameryka, że aż cię wywaliło.
Beliar <laughs> przejął nade mną władzę.
<laughs>
<laughs> Dokładnie. Synu. Wziąłeś przemianę w demona.
Tam?
Enter chyba, albo spacja.
Enter kliknij. I powinno się naprawić. A wziąłeś zwój czy runę?
Tutaj nie ma run.
A nie, że zaklęcie, bo w trójce to zaklęcie można się nauczyć. A. Essa, byku. Tylko mana.
To przez ten amulet?
Tak. Essa, byku. To ty idziesz kosić wszystkich.
No VPN nie mam to samo.
No to zmień na Rosję.
Jezu.
Nie no.
Naprawdę jest konieczne.
Zrób mu na tym.
Ja co oglądam?
Mi się podoba.
Idzie. No, ja na Discordzie cię oglądam.
Sienio, wejdź na Discorda.
Zaraz, bo się zmieniam w tego Jakuba Sieńkowskiego z Heńka Bandyty.
To nic nie da.
Rozwal gnoja.
Co ty przez ścianę przyszedłeś?
Uroki Gothica 3. Nie
Ewolucja, nie masz
Dobra.
masz many chyba, nie wiem. Sprawdź, czy masz manę.
Już nie ma Henka bandyty. O tak, mój ulubiony live.
Nie masz many. Skrzania
Wejdź sobie się na Discord. No i tak.
Już, już. O tak, tak mi brakowało. Co ty robisz? O. Tak.
Zamienia się w demona.
byku. Kurna, grafika piękna.
Już ty nic nie bijesz.
Aha. Ej, ty, to jest jeszcze twój sojusznik, jak jesteś demonem.
To jest twój sojusznik, Ryan.
No. X-a dostanę, to najważniejsze, nie? Tak. Idź do orków i wybij całe miasto, synu. To się robiło. O, super. No ale się głównie to robiło. Quest się robiło. No to zależy od kogo. To od kogo chciał, czy od orków, czy od buntowników.
Opowiedz wam ciekawostkę. Wiecie, że demon z Goty ma 666 siły i zręczności.
Tyle? Już i. W jaskini jest do stolicy.
Nie.
Możesz go później dać link, jak spotkasz go w Nordmarze. Super. Umieram. Mam taka.
Nie ma tu nic ciekawego. Potrzebuję wytrychu.
No bo zużyłeś. Kup od kogoś masz. Że syn.
Kopać się nią.
No, chyba.
Widzę, tylko ZW poszedłem na chwilę.
C.
Ale co? Na Discordzie? Normalnie.
<laughs>
Ty.
No ty.
<laughs>